Siema, witajcie, z tej strony Bluza Ziemniaczana i powiem wam, czemu mnie, wow, aż 2 tygodnie nie było. No, słuchajcie, po prostu chciałem sobie trochę odpocząć i dam wam dzisiaj pewną radę. Pewnie raz tak mieliście, że sobie, nie wiem, oglądaliście jakiś horror, na przykład tak jak to Straszna Psiara lubi FNAFa. No to sobie oglądaliście, oglądaliście. No i tam, nie wiem, oglądaliście, że was na przykład jakiś tam, że to na przykład tego youtubera, którego oglądacie, nagle jakiś Foxy zjada, albo nie wiem, Freddy, no i wy się wtedy strasznie boicie. I kiedy, ja też tak miałem i na pewno większość z was tak miała, że kiedy sobie oglądaliście jakiś tam horror, właśnie FNAF, no to mieliście takie czucie, jakby coś było za wami, jakby właśnie ten, nie wiem, Freddy czy tam Foxy był za wami. Ja raz tak miałem. Byłem wtedy mały. Mieszkałem wtedy w moim starym domu. No i tam sobie oglądałem jakiś horror. Strasznie się bałem, bo byłem mały, a to było jakieś srutu drutu, majtki z drutu. No i koło mojego łóżka było zapalanie światła. Wystarczyło wyciągnąć rękę, kliknąć i już. Ja się zawsze bałem, że jak ja to będę chciał kliknąć, wyciągnę rękę, no to jakiś potwór mnie za nią złapie i pociągnie do siebie i pożre. Ale dobra, ja nie przeszkadzam, bo widzę, że już 1,5 minuty minęło. To zapraszam do oglądania. To ja wam właśnie pokażę, jak z takim czymś się uporać. Teraz dopiero to powiedziałam. No ale patrzcie. Ostatnio zauważony Slenderman w miejscach. <gasps> O nie, to jest tam, to jest w okolicach mojego miasta. W sumie w ogóle ten las jest bardzo podobny do tego koło mojej ulicy. Ciii. Wyobraź sobie, co ty w ogóle robisz. Nie dość, że mi przerywasz oglądanie, to myślisz jeszcze, że to twoje straszne. Jest w ogóle straszne. Słuchaj, bo to jest trochę dziwne. Ja sobie ciebie oglądam, a ty mnie za to, nie wiem, zabijasz. Wyobraźmy to sobie tak, że ty mnie oglądasz, a ja cię nagle mam za to zabić. Czemu? To jest złe, że ty mnie oglądasz i dlatego mam cię zabić. No właśnie. Easy z nim. Klik.